Witam Was serdecznie, drodzy widzowie kanału Autocentrum. Dzisiaj pogoda znowu nie dopisała, to kolejny test, który przeprowadzamy w deszczu. Ale test całkiem fajnego samochodu, Mercedesa klasy A. Tak, wiem, ten samochód już u nas był, dlatego wszystkich zainteresowanych specyfikacją A-klasy jako takiej, wymiarami, gabarytami bagażnika, no i waszym ulubionym testem dwumetrowca odsyłam do filmu, który pojawił się na naszym kanale w grudniu, w którym Zachar przeprowadził wszystkie interesujące Was pomiary. A dzisiaj skoncentrujemy się na specjalnej odmianie, na kaczuszce. A dlaczego kaczuszce? Tego dowiecie się później. To nie jest zwykła A-klasa. Jak głosi napis, jest to A35 AMG, a zatem najmocniejsza dostępna w tym momencie wersja nowej A-klasy serii W177.
Mojaramka.pl. Stwórz swoją niepowtarzalną ramkę do tablicy rejestracyjnej. Najwyższej jakości stal nierdzewna. Tysiące możliwości. Zaprojektuj własną ramkę i zacznij się wyróżniać.
A co zatem jest elementem pakietu AMG? Przede wszystkim wszystkie elementy, które widzicie polakierowane na czarno na tym aucie, począwszy od płetwy nad tylną klapą, na której tymczasowo siedzi kaczuszka, poprzez dyfuzor w tylnym zderzaku, lotki przy przednim zderzaku, dokładki progowe, czarne felgi. No, felgi akurat również mogą być elementem pakietu AMG, który można zamówić do prostszych wersji. Niemniej jednak wraz z tymi pozostałymi elementami bardzo fajnie się komponują, tworząc kontrastową całość. Może niektórym osobom przywodzić ta ilość tych czarnych dodatków trochę taki tuning z lat 90., ale w tym przypadku to nie jest dla picu. Cały ten czarny zestaw lotek, spoilerów, dyfuzorów to również element opracowany przez inżynierów z AMG, który wspomaga jazdę tym samochodem przy dużych prędkościach. Tego w Polsce sprawdzić się nie da, natomiast do 140 na godzinę na autostradowej obwodnicy Krakowa w zasadzie nie czujemy, że w ogóle jedziemy szybciej niż można by jechać po mieście, czego oczywiście zdecydowanie nie polecam. Podstawowa klasa A waży według producenta około 1400 kg. Ten model jest o blisko 200 kg cięższy, a to przede wszystkim dlatego, że wyposażony jest on w element opisany na prawym przednim błotniku, na lewym również, czyli napęd Virmatic, tudzież Formatic, w zależności od tego, jak podejdziemy do tematu tej nazwy, czy czytać ją bardziej z niemiecka, czy z angielska.
Napęd ten to nie jest klasyczny stały napęd, jak to miało miejsce w przypadku wcześniejszych generacji napędu Virmatic w Mercedesie. Tutaj bazowo napędzana jest oś przednia, a sprzęgło wielopłytkowe decyduje o rozkładzie tej mocy do proporcji 50 na 50 w stosunku przodu do tyłu. Przejdźmy zatem do silnika. W podstawowej A-klasie mamy silnik 1.3, który napędza zarówno A160, jak i A200. No i jest to motor znany z Renówki i Dacii, niezbyt prestiżowe połączenie razem z tym logo na atrapie. Tutaj, jak i w wersji A250, jest to już autorski silnik Mercedesa, model M260, który odnajdziemy zarówno pod maską klasy A, jak i w obecnej klasie C. W przypadku wersji AMG jest to silnik o pojemności 2 litrów, o mocy 306 koni i dysponujący momentem obrotowym 400 Nm. To wystarcza, aby przynajmniej według danych producenta katapultować ten samochód do setki w 4,7 sekundy, a zatem można bardzo szybko stracić prawo jazdy. A jakie jest rzeczywiste przyspieszenie tej jednostki? To mogliście już zobaczyć w filmie, który od kilku dni jest na naszym kanale. Sam silnik oczywiście kół nie napędza. Pomiędzy nimi a jednostką napędową jest skrzynia biegów, która w tym przypadku ma 7 przełożeń. Jest to siedmiobiegowa skrzynia dwusprzęgłowa AMG Speed Shift, która w zależności od warunków, w zależności od ustawień tego samochodu potrafi zmieniać biegi w trybie błyskawicy, kopiąc prawie że po plecach, ale zdarza jej się również czasami troszeczkę zamulić. Pozostając jeszcze na chwilę przy kwestii silnika, moc 306 koni z dwulitrowej jednostki to naprawdę dużo. Możliwość osiągnięcia takiej mocy wynika z zastosowania aż dwóch dopalaczy. Pierwszym z nich jest turbosprężarka o zmiennej geometrii łopatek, a drugą 48-woltowy kompresor. Oba te urządzenia sprawiają, że zarówno moment obrotowy, jak i moc dostępna jest w prawie całym zakresie obrotów. Niemniej jednak ich maksymalne wartości wymagają zapędzenia silnika w wyższe rejestry, co negatywnie odbija się na spalaniu. Ale naprawdę warto. A dlaczego, to opowiem podczas wrażeń z jazdy. W pierwszym teście obecnej generacji klasy A, który przeprowadzał Zachar, padło stwierdzenie, że A35, którego jeszcze wtedy nie było w ofercie, będzie konkurowało z Audi S3. I teraz jak ono się będzie z tym Audi zestawiało? Dziś już to wiemy, Mercedes A35 od Audi S3 pod każdym względem jest trochę bardziej. Jest większy, dłuższy, jest szybszy, mocniejszy, ale też jest cięższy, a to przekłada się na to, że jest bardziej paliwożerny.
O, właśnie, zamknęliśmy drzwi. W A-klasie, która była w redakcji w grudniu, Zachar zauważył, że klamka prawych drzwi wydawała pewne skrzypiące odgłosy. Chyba Mercedes usłyszał i już teraz tych odgłosów nie ma. Skoro jesteśmy już wewnątrz, mogę wytłumaczyć, skąd ta kaczuszka. No, jak zapewne pamiętacie, a jak nie, to jeszcze raz odsyłam do poprzedniego filmu o tym modelu samochodu. Jeżeli wymienimy nazwę producenta, odezwie się pani, która zarządza systemem MBUX i będzie się nas dopytywać, co chcemy teraz zrobić. Dlatego, żeby uniknąć przeszkadzania nam przez ten system, w momencie, kiedy będę miał wymienić nazwę marki, będę mówił po prostu kaczuszka. Jesteśmy w wersji AMG, a zatem nie tylko zewnętrzne akcenty nam o tym przypominają, ale i będąc za kierownicą nie da się o tym zapomnieć. Przypominają o tym liczne napisy oraz takie uatrakcyjnienia sportowe. Kierownica przeszyta jest czerwoną nicią, a na jej szczycie jest punkt, który zaznacza środek, żeby łatwiej było znaleźć tą centralną pozycję kierownicy podczas szybkiej jazdy po zakrętach. Mamy również zupełnie inne fotele. Fotele AMG, które w tej konkretnej specyfikacji pokryte są takim przyjemnym zamszem. Jest on czarny, ale pomimo braku wentylacji, dzięki temu, że nie jest to gładka skóra, nie powinno w lecie być aż takiego problemu. Dodatkowo wentylację niewątpliwie usprawnia ogromny przeszklony dach. Fotele w wersji AMG posiadają szereg ustawień. Możemy regulować je w bardzo wielu kierunkach. Między innymi możemy wejść w menu Komfort i zmienić stopień podparcia bocznego. To znaczy możemy sprawić, że oj, trzeba się do tego przyzwyczaić, że dość mocno zacisną się one na bokach naszego tułowia, przez co będziemy jeszcze pewniej czuli się jadąc po krętej drodze. Pozostałe aspekty całego systemu multimedialnego szczegółowo opisał Zachar w swoim teście. Ja tutaj chciałbym tylko zwrócić uwagę na to, czym różni się wersja AMG. Mamy możliwość zmiany wyglądu zegarów i to w kilku sposobach. Możemy bowiem mieć zwykły, klasyczny wygląd, który jest charakterystyczny dla podstawowych modeli. Możemy wybrać tryb sportowy, który również dostępny jest już w podstawowych wersjach. A charakterystycznym dla AMG jest tryb Super Sport. W trybie Super Sport oczywiście również mamy możliwość zmiany parametrów każdej części tego wyświetlacza.
Osobiście uważam, że nie jest on zbyt wygodny. Takie formy skali idącej w głąb prędkościomierza, jak i obrotomierza nie są zbyt czytelne. Mnie osobiście najbardziej do gustu przypada tryb Sport, który już mieliście okazję poznać. Żółte podświetlenie zegarów, które jeżeli wybierzemy indywidualne ustawienia, które można zdefiniować również poprzez ustawienie skrzyni biegów w tryb ręczny, sprawią, że między prędkościomierzem a obrotomierzem pojawi się dodatkowa skala takiego cyfrowego obrotomierza, który w momencie, gdy wskazówka będzie się zbliżała do 6,5 tysiąca, zapala kolejne segmenciki aż do koloru czerwonego, informując o tym, że należy zmienić bieg na wyższy. Jeżeli już mówimy o ustawieniach, to elementem tych ustawień, sterowania tymi ustawieniami jest nie tylko główne menu, ale również taka mała, okrągła manetka zamontowana w kierownicy, którą możemy zmieniać ten tryb pracy samochodu. Podobne to jest troszkę do Manettino, które stosowane jest w niektórych modelach Ferrari, a zatem mamy tu taki włoski supersportowy akcent. Jeszcze dobrze nie ruszyliśmy do nagrania wrażeń z jazdy, a już powiedziałem słowo kaczuszka i musieliśmy się tutaj troszkę nakłopotać, żeby samochód znowu zaczął nas nie słuchać tak naprawdę, bo w momencie zapięcia pasów mają one taką funkcję, że dość mocno dociskają i nie chcieliśmy, żeby nam tutaj zepsuły ustawienie mikrofonu, żeby w miarę dobrze udało się nam zarejestrować dźwięk. Jak już jesteśmy przy tych pasach, to zacznę od tej rzeczy, która troszeczkę mnie zaskoczyła podczas jazdy, mianowicie bardzo specyficznie działa tutaj system Pre-Safe. W momencie, kiedy samochód opuszcza pas ruchu, nie następuje korekta kierownicą, tylko samochód po prostu hamuje, przyhamowuje. To tak troszeczkę nienaturalne, nie takiej rzeczy bym się spodziewał po tego typu systemie. Co tam? Systemy. Systemy są w każdym Mercedesie. Tutaj jest silnik przede wszystkim, skrzynia biegów i ustawienie indywidualne, które pozwala cieszyć się tym, co ten silnik ma najfajniejszego. Czyli tak naprawdę nie tą mocą i prędkością, którą można tym samochodem osiągać, ale możliwością strzelania z wydechu. Tak naprawdę nie trzeba mieć dużej prędkości, żeby redukując bieg, wydech odzywał się O, strzałami. Nie wiem, czy będzie to możliwe do zarejestrowania, jak nie, to spróbujemy to jakoś pewnie potem dograć. W każdym razie dla mnie największą radością z jazdy tym samochodem jest właśnie ten taki dający znać szerszej publiczności, że jedzie jakiś poważniejszy samochód. Chociaż jego wygląd, zwłaszcza w tym kolorze i z tymi czarnymi dodatkami, niekoniecznie o tym świadczy. Kiedy wsiadłem pierwszy raz do tego samochodu, pomyślałem sobie, kurczę, ale on jest taki ciasny, ciemny w środku, troszkę może klaustrofobicznie ciemny, ale w takim pozytywnym sensie. Czujemy się w nim jak właśnie w takim aucie sportowym. Fotele ciasno opinają kierowcę, przez co mamy takie poczucie jedności z maszyną. Oczywiście zasługa tutaj jest tych foteli, których liczne ustawienia wcześniej już pokazaliśmy. Jadąc nim po krętej drodze w zasadzie nie przemieszcza się nam ciało w ogóle na boki, co jest bardzo fajne, pozwala poczuć się bardzo dobrze w tym aucie. Niestety nie jest to samochód tak do końca sportowy. W dzisiejszym dniu, który, jak już nieraz mówiłem, po raz kolejny przy nagrywaniu testu zaskoczył nas deszczem, nie jest trudno, żeby kontrola trakcji musiała korygować tor jazdy, zwłaszcza jeśli chodzi o przednią oś. Ten samochód ma tendencję do podsterowności i to taką dość mocną. Zdecydowanie pod tym względem, pomimo iż był to dużo słabszy samochód, lepiej jeździło mi się niedawno testowanym BMW serii 3. Oczywiście to zupełnie inny samochód. Tamten domyślnie jest tylnonapędowy, ten przednionapędowy. Obydwa mają napęd na 4 koła, ale BMW jest samochodem już pomyślanym jako sportowy. Tutaj mamy auto miejskie, któremu takich ostrych przypraw producent dodał. Nasz testowy Mercedes, jak większość współczesnych samochodów, ma szereg asystentów jazdy. Jest tutaj też aktywny tempomat, który nie tylko daje radę na przykład podczas jazdy w korku, gdzie nawet jeżeli samochód na moment się zatrzyma, nie wymaga on od kierowcy dodania gazu czy przyciskania jakiegokolwiek przycisku, żeby ruszyć ponownie, sam to robi. Ale co zauważyłem podczas jazdy pozamiejskiej, w momencie, kiedy poruszamy się drogą krętą o umiarkowanych zakrętach z prędkością powiedzmy 90 km na godzinę, taką jaka jest dozwolona, na tempomacie i zbliżamy się do łuku, który samochód interpretuje jako bardziej ostry, to Sam redukuje prędkość. Mamy to 90, jest to łuk, który w pełni kontrolując przez kierowcę samochód spokojnie pokonałby z tą prędkością 90 km na godzinę. Jednak jadąc na tempomacie samochód sam zwalnia do około 80-70 w zależności od krzywizny łuku, po czym po pokonaniu tego łuku przyspiesza. A zatem nie musi mieć przed sobą samochodu, który by definiował dla radaru tą bezpieczną prędkość. Robi to sam. Prawdopodobnie korzysta do tego z danych z GPS-u. No, może wreszcie się uda nam nagrać te najważniejsze wrażenia z jazdy. Jest mokro, jest ślisko, a zatem w Wirmatiku masz co robić. No, te przyspieszenia kopią po plecach, dosłownie. Ma się wrażenie, że ktoś uderza w tył głowy w momencie, kiedy przy wysokich obrotach wrzucamy kolejny bieg. No i potem oczywiście ten samochód da się dobrze zatrzymać. Hamulce są bardzo mocne, zresztą z tyłu i z przodu tarcze są naprawdę imponujących rozmiarów. Ma się co schować za tymi 19-calowymi felgami. Niemniej jednak ile razy bym tego nie powtarzał, ile razy nie zdarzałoby mi się startować spod świateł, zawsze te pierwsze dwa biegi, chociaż drugi już nie do końca oczywiście, można i aż chce się, aż się prosi, żeby w kaczuszce wcisnąć do końca, bo odbywa się to w tempie karabinu maszynowego. Bieg, bieg, bieg i straciliśmy prawo jazdy w mieście. Ok, jedziemy na jedynce, mamy łuk, dodajemy gazu i mamy płużenie. Przód auta ucieka i następują te kolejne kopnięcia, ale niestety samochód, no oczekiwałbym ja od tego samochodu albo neutralności, albo wręcz nadsterowności. A tutaj po prostu ten przód, który niestety jest dosyć ciężki, powoduje, że samochód ucieka przodem i trzeba ująć gazu. Oczywiście nie robi tego kierowca, robi to elektronika. Można kontrolę trakcji naturalnie wyłączyć, czy całkiem, jak to w Mercedesie, pewnie nigdy do końca, ale są dwie pozycje uśpionej i teoretycznie wyłączonej kontroli trakcji. Zarówno właśnie ustawienia kontroli trakcji, jak i ustawienia trybu jazdy, jak i ustawienia foteli i wszystkich tych innych rzeczy można robić na bardzo wiele sposobów, poczynając od przełączników na kierownicy, gładzików na kierownicy, ekranu dotykowego, touchpada, który tak jak w tej wcześniej testowanej w naszej redakcji A-klasie znajduje się w miejscu, gdzie zazwyczaj w samochodach oczekujemy dźwigni zmiany biegów lub chociaż jakiejś manetki.
Ale również wokół tego touchpada są dodatkowe przyciski funkcyjne, które skierują nas do odpowiednich podmenu. W trybie Sport Plus nie tylko zawieszenie jest usztywnione, nie tylko inaczej pracuje silnik, ale inaczej również pracuje skrzynia biegów, która mocniej szarpie, która wbija biegi w sposób natychmiastowy i bezkompromisowy. Inaczej również reaguje pedał gazu. Każde nawet delikatne dotknięcie czy ujęcie gazu powoduje szarpnięcie, które wyraźnie porusza tułowiem kierowcy i pasażerów. Natomiast jeżeli ustawimy samochód w trybie komfortowym, problemu nie mamy. Samochód zawsze ruszy łagodnie, łagodnie też można nim hamować. Przy czym oczywiście przy tej mocy operowanie pedałem gazu jest naprawdę delikatne. No nareszcie możemy się trochę rozpędzić, może nie za bardzo, bo już te 70 na godzinę, które tu wolno, samochód przekracza praktycznie w ułamku sekundy. No i już musimy hamować, zahamujemy troszkę mocniej, bo nic za nami nie ma. To i tak nie było jeszcze mocno, a już pasy szarpnęły, już ten samochód dał znać o tym, że trzeba mieć się na baczności. Cała frajda z jazdy tym samochodem tak naprawdę kumuluje się w tych dwóch małych manetkach pod kierownicą, które zresztą sprawiają wrażenie, jakby były wykonane z nieco lepszego materiału. One zdecydowanie są metalowe i to się czuje pod palcami. One są zimne, jak jest zimno, tak jak dzisiaj. Wczoraj była zdecydowanie wyższa temperatura i również one wtedy sprawiały wrażenie, dawały inne odczucie temperatury. Ale te manetki również odpowiadają, a raczej urządzenie, które się nimi obsługuje, odpowiada za pewną negatywną sferę tego samochodu, mianowicie odcięcie. W momencie, kiedy jedziemy tym samochodem na maksa, na przykład po torze, i dojdzie do sytuacji, kiedy już wiemy, że zbliża się zakręt, że już nie będziemy wbijać wyższego biegu, że zostaniemy na tym biegu, który mamy, i dochodzimy do odcięcia. Zamiast takiego przysłowiowego łututu mamy gwałtowne odjęcie mocy, które aż szarpie nami i niestety traci się na tym czas. Jeżeli chciałoby się pobijać rekordy okrążeń krętych torów, trzeba by się dobrze tego nauczyć. Ach, jeszcze raz. I jeszcze raz. <laughs> O, ho, ho. Nie, to mi się nigdy nie znudzi. I strzały z wydechu. Cudowne auto. Stanęliśmy właśnie na czerwonych światłach. To trochę potrwa, więc przekażę głos Zacharowi.
Dziękuję Kamilowi za dotychczasowy test i chciałbym zauważyć, że jeśli myśleliście, hej, dlaczego A35 AMG jest testowany w takich statycznych warunkach, to oto proszę bardzo, jesteśmy na torze i to na dwa samochody. Dzięki współpracy z wypożyczalnią Pawła udało nam się załatwić drugie A35 AMG, a zrobiliśmy to po to, aby przetestować dwa różne rodzaje zawieszenia. Nasza testówka ma adaptacyjne zawieszenie, natomiast Twój samochód ma zawieszenie standardowe.
Tak jest.
Różnica cenowa między tymi zawieszeniami to jakieś 8000 zł, więc biorąc to pod uwagę, prawdopodobnie wielu widzów będzie chciało wiedzieć, czy warto dopłacać. Dlaczego wybraliście A35 AMG?
Okej, wydawało mi się, że miałem tylko wypożyczyć auto, no ale jeżeli już nagrywacie, no to dlaczego Mercedes? No dlatego, że marka sama w sobie jest znana i tak naprawdę po prostu wyprodukowała rewelacyjny hot hatch z napędem na 4 koła. Każdy z nas na pewno zna A45 poprzednią wersję. To jest co prawda nie A45, a A35, tylko słabsza wersja, z tym, że bazuje już na nowej A-klasie. Wydaje nam się, że A35 będzie nowym królem hot hatchy. Generalnie już pokazał, że jest szybszy od Focusa RS, posiada także rewelacyjny napęd na 4 koła, dzięki czemu będzie można go używać, bawić się nim nie tylko latem, ale również zimą.
Teraz przechodzimy do naszego prasowego żółtego i pytanie do Ciebie, bo jechałeś jednym i drugim. Jakie są Twoje wrażenia? Czy widzisz, czy czujesz na torze tutaj dużą różnicę?
Auta generalnie na torze są bardzo zbliżone do siebie, jednak wersja żółta, posiadająca adaptacyjne zawieszenie, pozwala na większą dowolność i tak naprawdę bardzo komfortową jazdę poza torem.
Opisanie wrażeń z jazdy poza torem pozostawiamy Kamilowi, natomiast wrażenia z toru są, moje przynajmniej, następujące. Jeśli ktoś kupuje ten samochód albo wypożycza w tym przypadku ten samochód do jazdy ostrej, dynamicznej, jazdy po torze, to rzeczywiście standardowe zawieszenie, które moim zdaniem jest spozycjonowane gdzieś pomiędzy Sport a Sport Plus, w zupełności wystarczy. Natomiast jeśli chcecie z tego auta korzystać nie tylko w warunkach sportowych, nie tylko na torze, ale też na co dzień, to wydaje się, że dopłata do adaptacyjnego zawieszenia raczej będzie koniecznością.
Dziękuję za możliwość wzięcia udziału w nagraniu, jak i także za jazdy na torze. Jeżeli i Wy chcielibyście się przejechać naszym białym Baby AMG, link do naszej wypożyczalni znajdziecie w opisie filmu.
Niektóre marki samochodów kojarzą się nam jednoznacznie. Jeżeli mówimy Porsche, myślimy 911. Jeżeli mówimy Mercedes, myślimy beczka, Baleron, czyli generalnie klasa E, klasa S. Jednak realia rynkowe trzeba weryfikować i trzeba się dostosowywać do wymogów klientów. Stąd w latach 80. pojawił się Baby Benz, czyli Mercedes 190, a pod koniec lat 90. klasa A. Dzisiaj takie modele jak właśnie klasa A czy Porsche Panamera ciągną sprzedaż tych marek kojarzonych jednoznacznie jednak z czymś zupełnie innym. Takie przełożenie osiąga kolejne segmenty i klasa A w wersji AMG, myślę, również do nich należy. Jest to taka przepustka do segmentu AMG, bo jednak te modele z tym logo przede wszystkim kojarzą się z takimi samochodami jak AMG GT, a niekoniecznie z klasą A. Niemniej jednak jest to samochód bardzo, bardzo przyjemny. Po prostu za mało w nim jest Mercedesa w Mercedesie. Jest to normalny, bardzo dobrze wykonany, bardzo szybki, nowoczesny kompakt. Zanim się pożegnamy, chciałbym zwrócić jeszcze uwagę na kilka rzeczy, które jako miłośnikowi klasyków pozwoliły mi znaleźć się w tym samochodzie trochę szybciej. Takie rzeczy, które w Mercedesie po prostu się nie zmieniają. O tym, że ma wesoły kolor, który był charakterystyczny dla dawnych samochodów ze Stuttgartu, już mówiłem, ale jest tu kilka innych rzeczy. Na przykład hamulec ręczny, który dawniej znajdował się po lewej stronie pod nogą kierowcy. W tym momencie pedału już tam nie ma. Jest jednak przełącznik, który zlokalizowany jest pod lewą ręką, tam gdzie dawniej była dźwigienka zwalniająca ten hamulec. Jest również kształt nawiewów, który nawiązuje do Mercedesa W123, czyli popularnej beczki. Okrągłe nawiewy, które przekręcając załączamy, czyli puszczamy powietrze, bądź też je zamykamy. Niestety troszeczkę są przekombinowane stylistycznie, przez co również dla mnie sprawiają wrażenie nieco tanich. Tak jak kolejna rzecz, która znowu sprawia, że łatwo odnajduję się w tym samochodzie jako właściciel starego Mercedesa, czyli manetka do kierunkowskazów. Dawniej w Mercedesach obsługiwała ona wycieraczki i dziś również nadal służy ona do obsługiwania wycieraczek. Niestety straciła trochę ze swojego charakterystycznego, grubego, łatwego w znalezieniu kształtu. Padający cały czas deszcz nie daje za wygraną, sprawia, że jest mi coraz bardziej zimno, dlatego żegnając się już z Wami wspomnę jeszcze tylko o cenie. Mercedes wycenia model A35 AMG na 190 tysięcy złotych. Można ten samochód oczywiście dalej doposażać, między innymi w te wspominane na początku elementy aerodynamiczne. I w zasadzie ta górna wartość może przekroczyć cenę już dobrze doposażonej klasy E.
Także ja się chowam do środka. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Zostawcie kciuka w górę, jeśli test się podobał i do zobaczenia w kolejnym materiale.